Dobrze więc, mamy dzisiaj jedenastego listopada, czyli nasze święto narodowe. Wyobraźcie sobie, że normalnie bym w tym dniu zrobił coś super polskiego, jakby, jakby ktoś to próbował nazwać. Normalnie bym, no tak jak mówię, bym pewnie omówił jakieś aspekty drzewka, jakie robię, no ale tego nie zrobię. Bo dopiero dzisiaj, a w sumie wczoraj skończyliśmy to drzewko wraz z grupą innych osób. Chciałem też pokazać wam pewne znalezisko, jakie okazało się, że miałem dosłownie przed samym nosem u mnie w muzeum w Bydgoszczy. No ale konserwator powiedział, że <clears throat> najszybciej to się spotkamy w piątek, czyli czternastego. Więc jedyna rzecz, jaka mi pozostała, to nagrać, powiedzmy, najprostszą formę pokazania, że jakoś się troszczę o ten mój kraj, grając polskimi pojazdami. W sensie nie są polskie, ale Polska ich używała. No to mamy B W P dwa w polskim kamuflażu. Mamy T siedemdziesiąt dwa M jeden, czy tam A w polskim kamuflażu zimowym. Mamy Osę też w polskim kamuflażu. I zagramy dzisiaj sobie dosyć nietypowy tryb, który ostatnio tak zaczynałem odkrywać od nowa, ze względu na to, że szczerze mówiąc trochę mi się bardziej podoba, ale nie zawsze, po prostu mi się czasem na nim lepiej gra, jeśli chodzi o taki, takie szybkie grindowanie, tylko się długo czeka. Mam jeszcze obiekta dwa dziewięć dwa i miga dwadzieścia siedem, którego nie użyję, bo nie potrafię latać na symulkach. Więc zagramy sobie bitwę na zasadzie, że zaczniemy B W P dwa, potem T siedemdziesiąt dwa M jeden, a potem osą, bo osa jest najtrudniejsza, że tak powiem, w sposobie grania. Po prostu siedzisz na spawnie i patrzysz, czy coś nie leci. I nic w sumie tym ekscytującego, dlatego ci, którzy tak koniecznie muszą zobaczyć to, jak się gra osą na symulkach, no to dopiero na koniec. A więc teraz do boju i zobaczymy, ile będę musiał czekać. No, świetna mapa się trafiła. A szkoda tylko, że w burzy. B M P dwa M, Szyłka M cztery. No dobra. Jedziemy w stronę miasta i robimy coś. C V, C V sto pięć. Zaczaimy się na niego.
Dobra. Nienawidzę tego głosu załogi. Jakiś Francuz. Ach, zapomniałem, że działonowy jest po jednej stronie.
Wyłącz silnik! Ostrzał artyleryjski współrzędne. Delta.
Gdzieś tam dalej.
Orzeł na niebie!
Orzeł na niebie. Orzeł na niebie. Orzeł na niebie. Siedzi tam dalej.
Bardzo dziękuję.
O, czyli kółko robi, dobra. No. Izraelczyk. Rzymianin. Słyszę chyba Frecie. Nie, Wekstra. Tak. No tak właśnie, tak patrzę na tą mapę, jak my jesteśmy rozłożeni i tak się zastanawiam, czy ci ludzie używają czegoś takiego jak mózg. Mamy same lighty, same peloty, mamy... Straciliśmy dwa czołgi lekkie, jednego, jeden niszczyciel czołgów się nawet nie zrespił. Gdzieś, tu je, gdzie, gdzieś tutaj jest ten Rujkat. Mi się wydaje, że to nie jest dowódca. Mamy Rujkata. Gdzieś tutaj jeszcze jest ten albo Abrams, albo ten A M X. Wekstry bym nie chciał spotkać, bo ona mnie przebije w górną płytę. A M X niekoniecznie. Mm. Jest Abrams.
Abrams na pierwszej. Odległość czterysta.
No, znaczy już przeładowałem chyba, że mogę strzelić raz, zanim... Czy nie przeładowałem? Nie. Jeszcze system y, kierowania ogniem mi poszedł. Dobra, wszystko działa.
O, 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 mam Leoparda. Dobra. Ja rozumiem, że można mieć trochę mniej gruby głos niż przeciętny żołnak, ale no kurczę, naprawdę nie mogliście znaleźć lepszego. Zresztą te głosy załogi. Słyszałem od Węgra, że bardzo nie lubi węgierskich głosów załogi, bo brzmi absolutnie do dupy. Jakby ja nie mówię po węgiersku, także no fajnie było usłyszeć opinię na temat tego. No a polski to już znacie moją opinię. W sumie my... O! A jest, V B C L jest przed nami. Wow. Dosłownie tam dowódca to się musiał obsrać. Że haekiem go trafię. Nie wiem, czy haek będzie go w stanie przebić. Tak będę szczerym. No. O, udało się.
Mechanizm podniesienia uszkodzony.
Dobrze, że działa chociaż.
Ogniwa gąsienicy wymienione.
Ogniwa gąsienicy wymienione, gościu. E, jeśli się nic nie będzie działo, to po prostu przejdziemy do kolejnej bitwy.
K M sprawny.
K M sprawny. Okej. No i jeszcze został tamten z M S C K. No i wszyscy. Ja nie wiem, czy ja się powinien śmiać, czy płakać, bo kurczę, do... poprzednia bitwa, której nie zobaczyliście, była absolutnie nudna i nic nie było do pokazania, a tutaj mamy polską ziemię, tylko zimą. Wow. Niesamowite. Gdzie? A tu, Jezu, jestem ślepy.
Here comes the sun, turu turu.
Here comes the sun.
Ej, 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 ej. Dobra, spadnie, bo to... <laughs> Akurat sposób jak powiedział cel us... <laughs> Cel uszkodzony, no fajnie, nie ma cel uszkodzony, no. O. A dziesięć. Eee, czekaj, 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 bo ja mogę na I R S T. Ja tylko mam ograniczony zasięg, dobra. Eee, to wiesz co, to żeby nie było, to ja sobie wyłączę radar. I dobrze, że się, że się flarujesz, bo widać ciebie od razu lepiej. Tylko weź mi podleć na jakąś sensowną odległość. No, no, no. Uwierzcie mi, gameplay pelotami nie jest aż taki ciekawy. O, tak, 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 leci na ciebie, leci. Brawo, brawo dla tego użytkownika. Dobra, ja może pod, podlecę, podlecę, podjadę pod yy, ten wiatrak. Aha, ja dalej mam na I R S T. Wyłącz mi to. Kolejna dziesięć.
Bronić punktu A. Sprawdzić mapę.
Muszę mieć.
Przyjąłem. Do mnie. Niech mnie ktoś osłania.
Bro. A nie, dobra, trafiło.
Cel trafiony! Cel zniszczony!
Co się wolno to leci.
Cel uszkodzony! Cel zniszczony!
Cel zniszczony. No dobra, cel zniszczony. Dobra, coś tam jeszcze jest. Gdzie to jest? Starfighter.
Zrozumiano, naprzód! Cel zniszczony!
Ty, aż taka zła bitwa na tej osie nie było. <laughs> Ja myślałem, że będę tutaj, kurczę, całą bitwę siedział. Z nudów umrę. I się okazuje, że cudnie było. Teraz sobie nawrót w drugą stronę. Ja już ma ciebie widzę. Ile to ma? dziesięć i pół, nie? Da, dziesięć i pół.
Dron namierzył cel. Nalot sto sześćdziesiąt. Wysokość pięćset metrów.
No i koniec.
Trafiony!
Dziękuję, dobranoc.
Zrozumiano, naprzód!
No to przeładowujemy. Chłop z śmigłowcem całą grę, kurczę, latał i szukał nas. Spoko, Ruscy raz się zgubili w Afganistanie i polecieli do Iranu. <laughs> Sześć, kurczę, samolotowych fragów. No, majstersztyk, dawno mi się czegoś takiego... Dawno coś takiego mi się nie zdarzyło. Dobra, żeby nie było, że gram tylko jakimiś ruskimi pojazdami, to zagramy z... Dobra, bokser nie, znaczy bokser trochę przypomina, trochę, naprawdę trochę, trochę, Wilka sto pięć, ale chodzi o dwa P L-kę. dwa P L-ka dostała D M pięćdziesiąt trzy. Z tego co mi wiadomo, chyba używa, chyba używamy, ale chyba, bo albo D M sześćdziesiąt trzy, albo D M pięćdziesiąt trzy, już nie pamiętam. No i niech to będzie ostatnia bitwa, bo po bitwie z Osą, no powiem, że jestem dumny z siebie. Więc zaczynajmy. No dobra, jeśli nie wiecie, co potrafi D M pięćdziesiąt trzy, to D M pięćdziesiąt trzy generalnie, jak widzisz T osiemdziesiąt U, to strzelaj w górną płytę, bo od razu przejdzie. E, pojedziemy w, na środek i tam postaram się coś zrobić, o ile tam dojadę na czas. Chociaż myślę, że mi się uda, bo to jest porządna, szybka maszyna. I też ma, no, powiedzmy, dużo pancerza, jeśli chodzi o wieżę. Gorzej z kadłubem. Amerykanie, ta H S T V L. T osiemdziesiąt U. Aha.
Ze mną jest H S T V L, albo koło mnie. Błagam, nie naprawiaj się przede mną.
Silnik rozruch.
Cofaj, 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 cofaj. Giń.
Cel zniszczony!
T dziewięćdziesiąt. No panowie, jesteście szybcy, kurczę, jak refleks szachisty. O tak, oczywiście jedziemy na flankę dookoła. Środek, co to środek, tak? Środek, środek mojej głowy jest pusty. No. Tak to wygląda mniej więcej. Wow, chłodnica.
Cel uszkodzony!
No. Wow.
Trafili nas! Ładowniczy obruszony.
Ostrzał artyleryjski w waszym sektorze!
Ostrzał artyleryjski! Współrzędne! Echo trzy. Zniszczyć.
Echo trzy. Przyjąłem. Otworzyć ogień!
Cel trafiony!
Czy ty możesz zginąć?
Podkalibrowy! Załadowany! Trafili nas! Uszkodzenie.
Ci gąskę spróbuję zdjąć.
Przygotować się do rozruchu silnika! Zrozumiano. Zrozumiano!
Nie, H E K ładuje na niego, nie? Po prostu... Taki żart. Z tym T dziewięćdziesiąt też.
Cel zniszczony!
Co to? T osiemdziesiąt jakieś? O, T, T, T dziewięćdziesiąt.
Trafili nas! Uszkodzenie! Podwozie uszkodzone!
Panowie, zwaliliście już tego konia, bo mi by się pomoc przydała na tym A. Jezus. A tutaj, moi drodzy, spadła wasza matka. Nie wiem, nie, nie rozumiem po prostu. Mamy przewagę... Nie, nie mamy przewagi. Ale jeśli atakuje się, to ty nie czekasz, aż dostaniesz zaproszenie, tylko ty atakujesz. A nie, że ja muszę łaskawie, kurczę, modlić się, nie wiem, do jakiego, do jakiejkolwiek religii, do jakiejkolwiek religii Boga, czy cokolwiek już jest tam u góry, tylko po to, aby o łaskawie, dzień dobry, przyjechaliśmy, to by pomóc. No świetnie, cieszę się, no ale...
I beg your pardon?
Excuse moi. No. Sorry. No, to już nie żyje. Co? A tu!
T osiemdziesiąt na pierwszej. Blisko. Ten zniszczony! Jednego mniej!
Mm.
Ten zniszczony! Ten zniszczony! Cel zniszczony! Trafienie! Cel zniszczony! Cel uszkodzony! Cel zniszczony!
Co za przypadek.
No i tym akcentem, gdzie głowa jest pusta jak środek mapy, na jakiej grałem, kończymy ten odcinek. Chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, jakiej prawie zapomniałem, a w sumie jak mogłem zapomnieć o tak ważnej rzeczy. Widzicie, to nie jest tak, że jak nie opublikuję co rok na jedenastego Polskie Drzewko Progres, to tego nie robię, bo robię. Tylko no się trochę nie uwijaliśmy z robieniem tego, aby wszystko było na czas.
Ale jest progres, ponieważ strona na W T forum jest już gotowa. Jest w, w sugestiach podpisana, że jest to kontynuacja poprzedniej strony, tylko że tym razem już na serio chcemy, aby tak wyglądało to drzewko. I póki co to jest preview przedpremierowy, da się jeszcze go dopracować, można go zrobić jeszcze lepiej i na pewno to zrobimy jeszcze lepiej. A jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda ten progres, to zapraszam na serwer. Serwer już jest już gotowy, także wszyscy, którzy chętnie chcieliby dorzucić cegiełkę albo zobaczyć, jak to wygląda, to zapraszam. Więc dziękuję za oglądanie i cześć.